Ile początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego siedem, dziewięć, jedenaście i tak dalej trzeba dodać, aby otrzymać liczbę osiemset dziewięćdziesiąt jeden? Zapiszmy sobie dane. A jeden równa się siedem, R równa się dwa, S N równa się osiemset dziewięćdziesiąt jeden, nasza suma, i szukane nasze N, ilość wyrazów. Wzór, z którego będziemy korzystać, to S N równa się A jeden plus A N przez dwa razy N. I już w poprzednim filmie to omawiałem, więc przejdź, przechodzimy sobie przez podstawianie i ostatecznie otrzymujemy S N równa się dwa A jeden plus w nawiasie n minus jeden razy R przez dwa razy N. I do tego wzoru będziemy podstawiać. Zatem piszemy S N równa się dwa razy A jeden to jest nasze siedem, więc razy siedem plus w nawiasie n minus jeden razy nasze R, czyli dwa, przez dwa razy n. Piszemy dalej. S N równa się siedem razy dwa to jest czternaście, czyli czternaście plus wymnażamy nasz nawias, czyli dwa n minus dwa przez dwa razy n. Otrzymujemy S N równa się czternaście minus dwa to dwanaście plus dwa n przez dwa razy n. Gdybyśmy wyciągnęli sobie przed nawias z licznika dwójkę, otrzymalibyśmy i, prze-, i zamienili stronami, otrzymalibyśmy dwa w nawiasie sześć plus n, a w mianowniku dwa razy nasze n, to się równa nasza suma, czyli S N. Teraz po wyciągnięciu przed nawias możemy sobie skrócić dwójkę z dwójką i otrzymujemy sześć plus n razy n równa się osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Tu już podstawiliśmy nasz, na, naszą liczbę z, z treści naszego zadania. Przenosimy liczbę na lewą stronę i jeszcze wymnażamy nasz nawias. sześć razy n to jest sześć n, n razy n to n kwadrat i liczbę jak przenosimy na lewą stronę, zmieniamy znak, to jest osiemset dziewięćdziesiąt jeden. To się równa zero. No i tutaj musimy sobie obliczyć teraz deltę i N jeden i N dwa.
Więc przepiszmy nasze dane szukane i wyliczamy deltę. Delta równa się b kwadrat minus cztery a c. Naszym b jest liczba sześć, więc zapiszmy, że delta równa się sześć do kwadratu minus cztery razy jeden, bo przy n kwadrat stoi, nic nie stoi, więc jest jeden razy e, nasza, e, nasze c, czyli minus osiemset dziewięćdziesiąt jeden. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć, minus cztery razy minus osiemset dziewięćdziesiąt jeden da nam trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery i po zsumowaniu otrzymamy, że delta równa się trzy tysiące sześćset, a pierwiastek z delty równa się sześćdziesiąt. Zapiszmy sobie teraz, że będziemy liczyć nasze n jeden i n dwa, czyli n jeden to się równa, tu zapisujemy wzór, minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a, to się równa, no i podstawiamy za nasze b szóstkę, za y, pierwiastek z delty sześćdziesiąt, no i dwa a, czyli dwa razy jeden, czyli otrzymujemy minus sześć minus sześćdziesiąt przez dwa, minus sześć odjąć sześćdziesiąt da nam minus sześćdziesiąt sześć przez mianownik nasz, czyli dwa. Minus sześćdziesiąt sześć na dwa da nam minus trzydzieści trzy. I liczymy n dwa. n dwa to się równa minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a, czyli otrzymujemy, że minus sześć plus sześćdziesiąt przez dwa to będzie pięćdziesiąt cztery drugie, a to się równa dwadzieścia siedem. No i tak jak widzimy, liczba e, minus trzydzieści trzy nie spełnia założeń naszego zadania, nie należy do liczb naturalnych dodatnich. Zatem zapisujemy odpowiedź. E, aby otrzymać liczbę osiemset dziewięćdziesiąt jeden, należy dodać dwadzieścia siedem początkowych wyrazów ciągu.